Dzisiaj przeanalizujemy sobie mój portfel i zobaczymy, ile zysku z dywidend on generuje. Moje pierwsze wpływy z dywidend były skromne. Jak każdy musiałem zaczynać od pierwszych 100 zł, które otrzymałem z jednej ze swoich pierwszych akcji. Jednak dalej sobie kulkałem i budowałem tą kulę śnieżną i 100 zł z dywidend szybko zamieniło się w 1000 zł z dywidend, a teraz jestem na prostej drodze do 5000 zł z dywidend i mam zamiar czym prędzej przebić barierę 12 000 zł z dywidend, czyli praktycznie 1000 zł miesięcznie dochodu pasywnego z dywidend. Jednak aby pójść tą drogą, musiałem przestawić w swojej głowie taki wyłącznik, który był ustawiony na przecież to bez sensu, 100 zł ci życia nie zmieni, to strata czasu i pieniędzy, życia ci braknie, abyś mógł zbudować sensowny dochód z dywidend. I jakoś tak wyszło, że przechyliłem wajchę w drugą stronę. Zacząłem czytać, szukać nowych informacji, poszerzać swoją wiedzę w tym temacie. Po drodze wziąłem trochę oszczędności, przelałem na konta maklerskie i kupiłem swoje pierwsze akcje. A potem, powtarzając ten proces, magia zaczęła dziać się sama. Ilość akcji na moim koncie rosła oraz moje przepływy pieniężne z dywidend rosły systematycznie. A jakby tego było mało, rosną dalej. A jak to mówią, głód rośnie w miarę jedzenia, więc działam dalej i jeszcze aktywniej według teorii im więcej zrobisz, tym więcej otrzymasz. A akcja pobije wszystko. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestordywidendowy.pl. Od 2022 roku zainwestowałem ponad 160 tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy. I jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Na dobry początek zostaw łapkę w górę pod filmikiem i od razu przechodzimy do naszego tematu. Na początek zerknijmy sobie na skład mojego portfela dywidendowego. Taki widok pomoże nam lepiej widzieć całą sytuację i ją zrozumieć. Na dzień dzisiejszy w swoim portfelu posiadam akcje w głównej mierze z dwóch rynków, z polskiego i brytyjskiego. Kiedy zaczynałem inwestować w 2022 roku, to byłem całkowicie skupiony na polskim rynku i nabywałem akcje tylko z GPW. A że była bessa, ceny akcji spadały, a ja co miesiąc kupowałem sobie kolejne akcje, dlatego dzisiaj to właśnie akcje z polskiej giełdy generują dla mnie największe zyski. Zresztą jak spojrzycie sobie na podsumowanie akcji z GPW, to po prawej stronie widnieje zysk równy 35%. Całkiem nieźle patrząc na to, że cały portfel wygenerował 25% zysku. Jeżeli chodzi o akcje brytyjskie, to jeszcze 2-3 tygodnie temu nie wyglądało to tak źle, ale ostatnio mamy korektę, a akurat akcje brytyjskie czy singapurskie mocno oberwały. Przynajmniej te, które ja mam w swoim portfelu. Na górze, jako podsumowanie, możemy zobaczyć, że wszystkie akcje kupiłem za jakieś 166 tysięcy złotych, natomiast jakbym je dzisiaj sprzedał, to otrzymałbym za nie 186 tysięcy złotych. Co ciekawe, z tych prawie 20 tysięcy złotych zysku 7 tysięcy pochodzi z samych dywidend, czyli można powiedzieć, że w przypadku mojego portfela 30% wygenerowanego zysku pochodzi z dywidend. Ja inwestuję w spółki, które płacą od lat dywidendy oraz podnoszą wartość wypłacanych dywidend. Dlatego liczę, że ten dochód z dywidend z czasem będzie rósł. Co ciekawe, średnia stopa dywidendy dla całego mojego portfela to 4,28% i mówimy tutaj o wartości po podatku. Ona sobie spokojnie rośnie i liczę, że w przyszłości będzie bliżej 5%. Wspomniałem już wcześniej, że mój portfel w głównej mierze składa się z polskich i brytyjskich spółek, jednak na zdjęciu widzicie również akcje z Nasdaq oraz zakładkę, pod którą są schowane akcje singapurskie. Więc zerknijmy sobie na strukturę moich inwestycji i opowiem Wam trochę więcej o tym, co i dlaczego tutaj się dzieje. Na początku mój portfel składał się praktycznie w 100% z akcji polskich oraz gotówki, aczkolwiek w tamtym okresie całą gotówkę dostępną przeznaczałem od razu na zakup akcji. Czasem jednak zacząłem wychodzić poza polską giełdę i inwestować na rynku brytyjskim. I docelowo chciałbym, aby udział brytyjskich akcji był coraz wyższy. Jak widzimy na tym zdjęciu, dalej polskie akcje przeważają. Trochę jest to zasługa wzrostów, a trochę moich ostatnich dodatkowych dopłat. Następną w kolejności pozycją są akcje singapurskie, które są dla mnie takim trochę eksperymentem. Ogólnie to je kupowałem na koncie kredytowym w Interactive Brokers. Od tamtego czasu trochę moje podejście do inwestowania się zmieniło. Dlatego aktualnie spłacam sobie spokojnie ten kredyt i jak go wyzeruję, to coś więcej zacznę pisać o rynku singapurskim. Jeszcze jedną pozycją, która jest w moim portfelu, to akcje Starbucksa z Nasdaq. Co prawda dopiero analizuję sobie NYSE i mam zamiar najpierw na tej giełdzie kupować akcje, ale akurat jestem częstym bywalcem w tej kawiarni. Akcje były tanie, więc stwierdziłem, że będę się lepiej czuł ze świadomością, że każdy mój wydany funt do mnie wróci w jakiejś części w formie dywidendy. Aktualnie docelowo dążę do stopniowego wzmacniania pozycji LSE w moim portfelu i to jest w sumie priorytet na ten rok. W międzyczasie chcę sobie przeanalizować NYSE i pomału wprowadzać amerykańskie spółki do mojego portfela, a jest w czym wybierać, wierzcie mi. Ogólny widok na portfel mamy za sobą, a teraz zerknijmy sobie, jak poszczególne pozycje układają się według wielkości, czyli jakich akcji mam najwięcej. Jeżeli chodzi o wielkość pozycji w moim portfelu, to grupa Kęty jest niekwestionowanym liderem. Co prawda jeszcze kilka dni temu Safestore było zaraz za Kęty, ale ostatnia korekta wyłoniła tylko jednego lidera. Co ciekawe, kolejnym w kolejce jest Tex SA oraz Starbucks, czyli dwie spółki, na które mam zamiar dalej przeznaczać swój kapitał, więc pewnie pomału gdzieś tam będą stopniowo się przesuwały jeszcze wyżej. Z takich ciekawostek na dole możecie zobaczyć dywidendy, które są w drodze do mojego portfela. Co prawda nie wszystkie są na lipiec, BAC wypłaci dywidendy dopiero w sierpniu, natomiast w trakcie publikacji tego wideo pewnie dywidenda za Asseco Poland jest już u mnie na koncie. Jednak skład składem, fajnie się na to patrzy, ale zerknijmy sobie może na coś bardziej konkretnego, czyli liczby, które pokażą nam, ile pracy musiałem włożyć na zbudowanie takiego portfela dywidendowego.
Na zamieszczonej grafice widzimy, ile zainwestowałem swoich środków, niebieska linia, oraz ile wszystkie akcje są aktualnie warte, jakbym je dzisiaj sprzedał, zielona linia. Celem, można powiedzieć, jest, aby ta przestrzeń pomiędzy niebieską a zieloną linią była jak największa na korzyść zielonej linii. W praktyce to znaczy, że im większa przestrzeń między nimi, tym większą pracę wykonał mój kapitał, więcej na mnie zarobił. Jak już wcześniej wspomniałem, zainwestowałem dotychczas 166 tysięcy złotych, natomiast moje akcje są warte na dzień dzisiejszy 186 tysięcy złotych. Lubię ten wykres, ale on nie za dobrze ukazuje, jak zmieniał się w czasie zysk portfela, dlatego zerknijmy sobie na wykres zysku w czasie. Tutaj już bardzo fajnie widzimy, jak się zmieniał zysk od początku mojej przygody z inwestowaniem. Widać, że zaczynałem inwestować na spadkach, gdzie wykres zysku jest poniżej zera. Tak naprawdę dopiero po kilku miesiącach zacząłem pomału wychodzić na zero, a potem to już systematycznie mój zysk rósł. Czasami więcej, czasami mniej, czasami się zdarzają takie korekty jak ta aktualna, ale zawsze koniec końców zysk mojego portfela szedł do góry. I pewnie tak samo to będzie wyglądało za kilka miesięcy, jak spojrzymy sobie na ten wykres. A skoro już jesteśmy przy zysku, to jak on się przedstawia na tle innych indeksów? Jak na razie obserwuję sobie, jak ten portfel sobie radzi. Jednak założyłem sobie, że jeżeli będę w stanie średniorocznie generować zwrot na poziomie 10% rocznie, to będę już zadowolony. Jest to wystarczająco, aby pokonać indeks w długim terminie, a także szczerze mnie satysfakcjonuje. Z czasem, jak będę widział możliwość, to w idealnym scenariuszu chciałbym, aby wartość mojego portfela rosła średniorocznie o 10%, a na górce chciałbym dostawać jeszcze dywidendy. Czyli aktualnie mój średnioroczny zwrot wynosiłby 10% zwrotu z kapitału plus 4,28% stopy dywidendy. Może kiedyś zobaczymy. Na razie trzymam się tych 10% rocznie, mimo początkowo ciężkiego okresu, więc jestem zadowolony. Natomiast jeżeli teraz nałożymy sobie na ten wykres indeks S&P 500 oraz WIG 80, to sytuacja wygląda tak. WIG 80 prowadzi, w następnej kolejności jest mój portfel, a S&P 500 ma jeszcze trochę do nadrobienia. Niespecjalnie przywiązuję się do takiego zestawienia, jest to dla mnie bardziej w ramach ciekawostki. Pobijanie indeksu mnie nie motywuje jakoś specjalnie, nie motywuje mnie do jakiegoś wytężonego działania, ale już powiększanie swoich przepływów pieniężnych z dywidend jak najbardziej. A skoro mowa już o powiększaniu wpływów z dywidend, to jak wiemy, aby mieć więcej dywidend, to potrzebujemy więcej akcji, a żeby kupić akcje, to musimy mieć więcej oszczędności do zainwestowania. Dlatego zerknijmy sobie teraz, ile środków przeznaczyłem na inwestycje ostatnio oraz jakich zakupów dokonałem.
Osobiście lubię rozwój, progres, robienie czegoś lepiej z czasem i dokładnie tak samo podszedłem do tematu moich wpłat do portfela dywidendowego. Wyszedłem z założenia, że fajnie byłoby te wpłaty z roku na rok podnosić. Taki standard sprawiłby, że mój portfel z roku na rok rósłby szybciej, nie tylko ze względu na pracę mojego kapitału poprzez otrzymywane dywidendy, ale również ja sam poprzez coraz większe wpłaty przyczyniałbym się do coraz szybszego wzrostu portfela. Na początku założyłem sobie, aby powiększać moje wpłaty o wartość inflacji, jednak koniec końców staram się trzymać okolic 10% rocznie. Czyli wyglądało to tak, że w 2022 roku wpłacałem co miesiąc w teorii 600 funtów, około 3000 zł, aczkolwiek w praktyce wtedy było tego więcej, bo chciałem dobić do 36 tysięcy złotych wpłat. W 2023 roku wpłacałem co miesiąc 650 funtów, około 3250 zł, natomiast w tym roku wpłacam minimum 750 funtów, około 3750 zł miesięcznie. Natomiast w 2025 roku planuję wpłacać 850 funtów miesięcznie, czyli około 4250 zł. Te kwoty to są takie minimum, których się trzymam, ponieważ bardzo często wpłacam więcej środków i podkręcam tą ilość wpłat. Dokładnie tak samo było w tym miesiącu. Tak w skrócie, to planuję w 2024 roku dobić do 200 tysięcy złotych wpłat własnych, a w 2025 roku chciałbym, aby wartość wpłat własnych dobiła do 300 tysięcy złotych i aby przychód z dywidend osiągnął te wspomniane wcześniej minimum 1000 złotych miesięcznie. Więc ostro dorzucam do pieca, jak tylko mam okazję. W czerwcu na konta maklerskie powędrowało około 1700 funtów, z czego 400 funtów, 2000 złotych przelałem na konto XTB na zakupy polskich akcji. Natomiast 1300 funtów przelałem na konto Interactive Brokers. Więc jak widzicie, jest to kolejny miesiąc, gdzie te oczekiwane minimum 750 funtów zostało gdzieś daleko w tyle. Jak już wiemy, aktualnie wartość moich wpłat wynosi 166 tysięcy złotych. Do końca roku zostało mi jeszcze 6 wpłat po 750 funtów, czyli jakieś 4,5 tysiąca funtów, około 22,5 tysiąca złotych, co daje nam łącznie trochę ponad 188 tysięcy złotych, więc muszę jeszcze dodatkowo dołożyć jakieś 12 tysięcy złotych, około 2400 funtów. No i nad tym będę pracował w najbliższych miesiącach, jeżeli chodzi o moje wpłaty do portfela. Oszczędzanie pieniędzy i przeznaczanie ich na inwestycje to jedna strona medalu, natomiast drugą stroną medalu jest, co konkretnie te pieniądze zainwestowałem. Dokładnie tym tematem się teraz zajmiemy. Jeżeli chodzi o moje zakupy do portfela, to moje podejście z czasem się trochę zmieniało. Na początku szukałem spółek, które mnie interesują, robiłem ich listę i po kolei miesiąc po miesiącu nabywałem sobie ich akcje.
Jednak ostatnimi czasy trochę zmieniłem podejście i dalej mam swoją listę spółek, które mnie interesują, ale raczej staram się kupować akcje tych spółek, które aktualnie są tańsze niż droższe, a dokładniej kupuję akcje tych spółek, których aktualna stopa dywidendy, jaką oferują, jest wysoka na tle historycznych stóp dywidend, jakie ta dana spółka oferowała. Więcej o tym opowiadałem w innym materiale, podrzucę Wam linka na końcu wideo. Dlatego moje decyzje inwestycyjne wyglądają tak, a nie inaczej i kupuję takie spółki, a nie inne. Po prostu wyszedłem z założenia, że w długoterminowym inwestowaniu, a idealnie chcę utrzymać moje akcje ile się da, a przynajmniej dopóki spółka się nie popsuje, najlepiej będzie nabywać spółki z wyższą stopą dywidendy, bo to się zwróci w długim terminie. Minusem takiego podejścia jest to, że wiele z tych akcji, tych firm ma jakieś problemy, czy to wewnętrzne, czy to coś z branżą, rynkiem się dzieje i czasami może to przyprawiać o ból głowy. Powiedzmy sobie szczerze, dalej testuję to podejście, więc z przymrużeniem oka patrzcie na moje decyzje inwestycyjne. W tym miesiącu na polskiej scenie dokupiłem akcje dwóch spółek. Text SA kupiłem dwa razy po 10 akcji, jeden raz po średniej cenie za akcję 84 zł 20 groszy, a drugi raz po 82 zł 70 groszy. Kolejne prawie 1700 zł przeznaczyłem na te 20 akcji Text SA. Drugą spółką, której nabyłem kilka akcji w czerwcu, było Delko SA. Dokładnie kupiłem 125 akcji po 8,40 za łączną kwotę 1000 zł. Jeżeli chodzi o inne zakupy, to na londyńskiej giełdzie kupiłem 50 akcji IPX, Impax Asset Management, za jakieś 218 funtów, płacąc 4,34 funta za akcję. Oraz za oceanem na Nasdaq kupiłem kolejne 10 akcji Starbucksa po 78 dolarów za sztukę, płacąc łącznie 788 dolarów. Jak tak przejrzycie sobie raporty tych spółek, to zobaczycie, że każda z nich ma jakieś swoje problemy, co prawdopodobnie sprawia, że inwestorzy wolą przeznaczyć swoje środki w inne miejsce. Biorąc pod uwagę to, że średni horyzont inwestycyjny wynosi kilka miesięcy, czy tam już może nawet tygodni, to mnie wcale nie dziwi. Aby wykręcić już teraz dobry wynik, potrzebujemy kupić akcje firmy, która ma dobre wyniki i w kolejnym kwartale będzie miała jeszcze lepsze wyniki. Jednak z mojej perspektywy, jak te firmy za rok czy dwa zaczną dowozić wyniki i cena akcji pójdzie w górę, to ja mam czas, żeby sobie poczekać, a w międzyczasie planuję zbierać fajną dywidendę. Przynajmniej taka jest teoria, reszta wyjdzie w praktyce. Więc większość danych już mamy za sobą. Teraz zerknijmy może w końcu na to, co się dzieje z moimi dywidendami, bo w sumie po to się tutaj dzisiaj spotkaliśmy. Czerwiec okazał się być kolejnym miesiącem w tym roku, kiedy to otrzymałem dywidendy na swoje konta maklerskie i w sumie trochę się tego nazbierało.
Dwie polskie spółki wypłaciły mi dywidendy w czerwcu, a są nimi Neuca S.A., która na moje 8 akcji wypłaciła mi 94 zł dywidendy po podatku oraz Asseco Poland S.A., które na moje 60 akcji wypłaciło mi 177 zł. Ciekawsze natomiast jest to, że są to kolejne dywidendy, jakie otrzymałem od tych dwóch spółek. Jeżeli chodzi o Neukę, to w zeszłym roku otrzymałem 84 zł z dywidendy, a to znaczy, że spółka podniosła wartość wypłacanej dywidendy o około 11% i to jest mój dodatkowy zarobek za to, że dalej trzymam akcje tej spółki. Natomiast Asseco Poland w zeszłym roku wypłaciło mi 161 zł dywidendy, więc również od nich otrzymałem ponad 10% więcej gotówki w formie dywidend. I mówimy tutaj o dwóch przypadkach spółek, których nie nabyłem żadnych dodatkowych akcji, a ich dywidendy reinwestowałem sobie gdzieś indziej. W idealnym scenariuszu chciałbym, aby cały dochód z dywidend mojego portfela rósł rok do roku o 10%, ale w praktyce to może być niewykonalne. Ale będę sobie obserwował, jak to się zmienia. Docelowo dobieram takie spółki, które raczej podnoszą wartość wypłacanej dywidendy, więc kierunek, w którym zmierzam, na pewno powinien być dobry. Poza polskimi spółkami również otrzymałem dywidendę ze spółki T. Clark w wysokości 11 funtów, czyli jakieś 58 zł, oraz otrzymałem jeszcze dwie dywidendy z moich singapurskich spółek o łącznej wartości 35 dolarów singapurskich, czyli około 106 zł. Łącznie w tym miesiącu otrzymałem z dywidend jakieś 530 zł, ale to nam wiele nie mówi. Zerknijmy sobie, jak ten miesiąc wyglądał na przestrzeni dłuższego okresu czasu. Na zamieszczonej tabeli pierwsze, co na pewno rzuca się w oczy, jest to, że w tym roku bardzo prawdopodobne, że w końcu będę otrzymywał dywidendy miesiąc w miesiąc. Jak przetrwałem początek roku z dywidendami co miesiąc, to biorąc pod uwagę, że zazwyczaj druga połowa roku była bogatsza w dywidendy, wydaje mi się, że zaliczę w końcu 12 na 12 miesięcy z dywidendami, co na pewno mnie bardzo cieszy, ale dodatkowo liczę, że druga część roku będzie bardziej obfita w dywidendy, bo w idealnym scenariuszu chciałbym poprawić mój wynik z otrzymanych dywidend w zeszłym roku o drugie tyle, czyli do końca roku chciałbym, aby ponad 7000 zł wpłynęło do mojego portfela w formie dywidend, a po ostatnich spadkach przyda mi się taki bufor nadrabiający te straty. Ogólnie to jestem dosyć pozytywnie nastawiony na drugą część roku. Ta Excelowa tabelka jest bardzo fajna, bo pokazuje moją, powiedzmy, taką dywidendową drogę. Widać, że na początku te dywidendy były sporadyczne, prawda, że ich się trochę nazbierało. Wydaje mi się, że 1000 zł z dywidend w pierwszym roku inwestowania to dobry wynik. Na pewno bessa mi w tym pomogła, bo mogłem kupować akcje dobrych spółek w promocyjnej cenie, które wypłacały fajne dywidendy. 2023 rok to już była inna zabawa. Prawie co miesiąc dostawałem dywidendy, brakło mi tak naprawdę 2 miesięcy. Fakt, że były miesiące, gdzie te kwoty były niskie, ale dalej one wpływały na moje konta. Natomiast 2024 rok to już jest kolejny duży krok naprzód, ponieważ nie dość, że praktycznie co miesiąc otrzymuję dywidendy, to jeszcze te kwoty zaczynają się od 100 zł w górę. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało do końca roku, ale nie liczę na nic mniej. Jeżeli utrzymam dzisiejsze tempo wpłat i zakupów, to w 2030 roku ta tabelka może być niezłym case study. Jeszcze zamieszczę Wam grafikę z MyFund, która przedstawia w sposób graficzny otrzymane dywidendy. Aktualnie celem jest, aby ten zielony wykres wyprzedził ten fioletowy po lewej stronie. Jak widzicie, inwestowanie dywidendowe nie zrobi z Was milionerów z dnia na dzień. Wymaga dużo pracy, systematyczności i kapitału. Jak to mówią, z pustego to i Salomon nie naleje. Jednak jeżeli macie chęci, chcecie działać, chcecie w przyszłości poprawić swoje finanse, to na pewno inwestowanie dywidendowe jest świetną alternatywą. Może dla wielu z nas nie wywróci naszego życia do góry nogami, ale już samo zbudowanie portfolio, które generuje taki dodatkowy 1000 zł miesięcznie na pokrycie pewnych kosztów życia, pozytywnie wpłynie na nasze finanse, a wzrost otrzymanych dywidend sprawi, że inflacja nie będzie nam straszna, bo po prostu z roku na rok tych dywidend będziemy otrzymywali więcej. I tak, zainwestowanie 100 zł w jakieś akcje i po roku otrzymanie 5 zł w formie dywidendy może wydawać się bezcelowe, ale żebyście mogli otrzymać 1000 zł z dywidend, to najpierw musicie otrzymać swoje pierwsze 5 zł. Każdy musi przejść praktycznie tą samą drogę ze swoim portfelem inwestycyjnym. Od tak zwanego zera do bohatera. Cokolwiek ten bohater dla Was znaczy. Jednak to, czy rozpoczniecie Waszą przygodę, czy nie, to już w 100% zależy od Was. Ja swoją rozpocząłem i nie narzekam. Wręcz szczerze mam ochotę na więcej. A jak słyszę teksty typu 100 zł mi życia nie zmieni, to się z tego śmieję pod nosem, bo mi zmieniło. Te 100 zł zaprowadziło mnie do 1000 zł, w zeszłym roku do 3000 zł, a do 2025 roku planuję, że doprowadzi mnie do 12 000 zł otrzymanych z dywidend w ciągu roku. Ale najlepsze jest to, że ta moja praca i zainwestowany kapitał już ze mną zostaną. Dopóki będę trzymał akcje, a spółki będą zarabiać i płacić dywidendy, to ja będę zadowolony. Więc jak to mówią, każda przygoda zaczyna się od pierwszego kroku, od początku, nigdy od końca. Wspomniałem Wam wcześniej, że moje podejście do kupowania spółek w danym momencie trochę ewoluowało. Aktualnie skupiam się na nabywaniu akcji, które aktualnie wypłacają historycznie wysoką dywidendę. Wymaga to trochę pracy ode mnie, ale może się okazać strzałem w dziesiątkę. Ale o tym się za jakiś czas przekonamy. Jakbyście chcieli dowiedzieć się więcej na ten temat, to jakiś czas temu nagrałem wideo, w którym omawiałem spółki, w które aktualnie nie zainwestuję, bo ich historyczna stopa dywidend jest niska. Na ekranie i w opisie będziecie mieli link do tego wideo. A teraz ruch z waszej strony, dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw jakikolwiek komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.